Mamy strefę subflorescencji. To jest strefa, w której występuje właśnie subflorescencja, czyli krystalizacja wgłębna. Jak wiemy, tworzenie się kryształów generuje ciśnienie krystalizacyjne i to rozsadza materiał budowlany, a że krystalizacja właśnie występuje w środku. Ja to o krystalizacji powiem dalej, ale warto zwrócić uwagę na miejsca występowania krystalizacji soli. One są tutaj z boku, niżej, a w wyższej części profilu to jest na samej górze. Tam, gdzie kończy się właśnie podsiąkanie kapilarne, gdzie jest najwyższa część właśnie murów, która jest zawilgocona. I tutaj mamy podwyższone strefy zawilgocenia higroskopijnego właśnie z obecności soli i to właśnie krystalizacja wgłębna powoduje właśnie odpadanie tego tynku. No jeżeli cofniemy się, to mniej więcej właśnie tak wygląda najbardziej klasyczny profil kapilarny. Teraz przejdźmy do właściwości higroskopijnych soli. Przypominam to pierwsze pytanie, które mniej więcej tutaj padło. I na pytanie, co się będzie działo w temperaturze 20 stopni i przy wilgotności 85% wilgotności względnej, no padła odpowiedź, że będą kryształy soli. No to nie jest takie oczywiste, gdyż z uwagi na właściwości higroskopijne soli. A czym są właściwości higroskopijne? Właściwości higroskopijne to jest zdolność materiału do przyciągania pary wodnej i to są właśnie materiały hydrofilowe. Generalnie cegła, tynk to są wszystko materiały hydrofilowe, a sole też są materiałami hydrofilowymi. Posiadają jednak właściwości higroskopijne tak mocne, że w określonej wilgotności względnej i temperaturze tworzą roztwory wodne. No i może mamy na przykład tutaj azotan amonowy w temperaturze 10 stopni przy wilgotności względnej 75%. On już tworzy roztwór wodny.